Antarktyda. Ciekawe fakty. Antarktyda no, fascynuje nas od dawna, ale warto poznać kilka ciekawych faktów na temat Antarktydy. Antarktyda, chociaż jest dopiero, można powiedzieć, piątym kontynentem, jeśli chodzi o wielkość, przy czternastu milionach dwustu tysięcy kilometrach kwadratowych, to jednak tych naj ma kilka. Jest to najzimniejszy, najsuchszy, najwieczniejszy kontynent. O najwyższej średniej wysokości wynosi ona dwa tysiące czterdzieści metrów nad poziomem morza. A najwyższy masyw Vinsona to cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Ale to też najgłębsza kryptodepresja. dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt metrów pod poziomem morza, pod lodowcem Byrda. I pamiętajmy, że ta kryptodepresja jest pokryta kilkoma kilometrami lodu, więc tych naj Antarktyda ma naprawdę bardzo, bardzo dużo. Około dziewięćdziesiąt osiem procent powierzchni pokrywa polarna czapa lodowa o grubości średniej tysiąc dziewięćset metrów. Więc to nie sam lód, tylko ląd, a na nim dopiero leży lód. Musimy pamiętać właśnie o tym, że Antarktyda to nie jest pływający kawałek olbie-, olbrzymiego lodowca, tylko w rzeczywistości to jest zwykły, no nie taki zwykły, zwykły kontynent, na którym jest właśnie ta polarna czapa lodowa o tej grubości średniej tysiąc dziewięćset metrów. Oczywiście ten lód troszkę tą powierzchnię zgniata. I tego lodu jest oczywiście sporo. Około dziewięćdziesiąt procent ziemskiego lodu właśnie znajduje się na Antarktydzie. Daje to około siedemdziesiąt procent z ziemskich zasobów wody słodkiej. Czyli Antarktyda ma tej wody naprawdę sporo. Szkoda, że zamarzniętej. Wulkany. Jeśli chodzi o wulkany, to one również znajdują się na Antarktydzie. Mount Erebus to najdalej na południe położony czynny wulkan, choć według niektórych badań stwierdzono też istnienie podlodowcowych wulkanów na Antarktydzie Zachodniej. Czyli że pod powierzchnią Antarktydy, pod tymi na przykład dwoma kilometrami lodu mogą istnieć wulkany. To jeszcze bardziej powoduje, że ta Antarktyda staje się ciekawsza, no i dziwniejsza. I jeziora podlodowcowe. W tym jezioro Wostok pod stacją rosyjską o tej nazwie o powierzchni szesnastu tysięcy kilometrów kwadratowych. Według niektórych część z tych źródeł podlodowcowych może być odcięta od zewnętrznego wpływu nawet od jednego miliona lat. Czyli od miliona lat w tych jeziorach podlodowych nie było dostępu z zewnątrz żadnych czynników. Ale większość z tych jezior najprawdopodobniej jest połączona przez, połączona przez, można powiedzieć, rzeki podlodowe i ta woda tam płynie. Jeziora podlodowcowe, dlaczego to nie zamarza? Na to ma wpływ kilka rzeczy. Po pierwsze, bardzo wysokie ciśnienie, które no, nie uniemożliwia to zamarzanie. Do tego ciepło pochodzące z dołu geotermalne, one też może powodować, że te jeziora po prostu nie są zamieszkane. I chociaż ta średnia temperatura wody wynosi około minus trzech stopni, ale to ciśnienie i podgrzewanie z dołu powoduje, że ona nie jest zamarznięta. Istnieją też przesłanki po znalezieniu kilku mikroorganizmów, że tam może być właśnie takie mikroskopijne życie w tych jeziorach, co już by było naprawdę ciekawe. Maksymalna głębokość tego jeziora to osiemset siedemdziesiąt metrów, a jezioro samo jest około czterech kilometrów pod lodem, czyli coś robiące wrażenie. cztery kilometry lodu, maksymalnie osiemset siedemdziesiąt metrów głębokości jeziora, minus trzy stopnie, niezamarznięte z powodu ciśnienia i ogrzewania z dołu i w tym jeszcze mogą żyć mikroorganizmy. No, Antarktyda zaskakuje. Kiedyś, gdy Antarktyda była w troszkę innym miejscu, klimat tam panował tropikalny. No i oczywiście żyły dinozaury. Około, oczywiście to wszystko się cały czas rusza, około czterdziestu milionów lat temu zaczęły pojawiać się pierwsze lodowce. piętnaście milionów lat temu większość kontynentu już właśnie była pokryta lodem, lodem. A roślinność najprawdopodobniej ta taka większa istniała tam do trzech czterech milionów lat temu. To właśnie wtedy te warunki niestety spowodowały, że ta roślinność przestała tam istnieć. Najniższa zanotowana temperatura, no Antarktyda, czyli zimno, to osiemdziesiąt dziewięć i dwie dziesiąte stopnia Celsjusza. Miało to miejsce dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku na stacji właśnie wspomnianej wcześniej Wostok, ale według pomiarów satelitarnych stwierdzono minus dziewięćdziesiąt trzy i dwie dziesiąte stopnie Celsjusza, czyli coś przerażającego. Najcieplej to około piętnastu stopni Celsjusza. Oczywiście brak tam stałych mieszkańców, a w bazach żyje pomiędzy tysiąc sto a cztery tysiące czterysta osób, w zależności od czy to lato, czy zima. Nie ma tam też rodzimych bezkręgowców całkowicie lądowych. I nie, nie mieszkają tam niedźwiedzie polarne. A pingwiny oczywiście mieszkają, ale pingwiny mieszkają na południu Ziemi, a niedźwiedzie polarne na północy.
A do kogo należy Antarktyda? No właściwie do nikogo i do, dla wszystkich. Jest to region, który oczywiście ze względu na znajdujące się nim, w nim pokłady wszelkich surowców, no chętnie byłby wykorzystywany, ale te roszczenia sobie praw do tego terenu no są po prostu odrzucane przez inne kraje. Antarktyda ma być terenem nieskażonym, ma się na nim nic nie wydobywać i ma należeć do wszystkich. A wszelkie próby na przykład roszczeniowe, że ten teren należy na przykład do danego kraju, chociaż są niektóre ciekawe, dlatego na przykład w jednej z baz na Antarktydzie urodziło się pierwsze dziecko, żeby tak podkreślić, że tutaj się rodzą, to chyba był baza chilijska, że ten teren <laughs> należy do Chile. Nie chcę mówić, że to na pewno Chile. I wiele osób by chciało, żeby te bazy należały do nich, ale te regiony do nich, nie bazy, no ale inni się na to nie zgadzają, co jest oczywiste. To podobnie jak z Księżycem albo z Marsem. Na dzisiaj dziękuję. Oczywiście zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Podziel się, opublikuj, pokaż znajomym ten czy inne materiały. Z biegiem czasu będą się takie, mam nadzieję, że troszkę ciekawe materiały pojawiały częściej. Do usłyszenia ponownie.